Cześć, cześć, cześć. Dzisiaj jest 27 czerwca 2025 roku. Jesteśmy w Czechach, w Adrspach. <laughs> Zawsze mówię aż Adrspach. <laughs> No idziemy zwiedzić Skalne Miasto. Jest godzina 10, po chwilkę po. I ogólnie jest mega fajnie, jest pochmurnie. Nie jest gorąco, więc będzie elegancko. Czeski język jest bardzo śmiechowy. Americkie brambory. Gulasowa polewka. Dobra, pan mi dał mapę. Już teraz się nie zgubię. A ja mówię do niego, że chyba bym chciała, żeby mnie taki zbój odnalazł. <laughs> Już mamy jeziorko, idziemy zielonym szlakiem. Skały adrszpraskie. <laughs> Boję się język. <laughs> Adrszpraskie. One są. I to jest, znaczy, to jest największe skalne miasto w Czechach. Ma powierzchnię 17 km kwadratowych, a formacje skalne mają różne wysokości od 480 do 786 bodajże. No już się zaczynają. Patrzcie na to. Kamera tego nie odda ogromu, dlatego należy samemu tutaj przyjechać. Co nie, Sylwia? No. Co nie, Milena?
Prawda. Zapraszamy.
O. To już koniecznie musicie przyjechać. Bilety online są tańsze. Dobra, to jest pierwsza formacja, dzban. Aczkolwiek tutaj z państwem stwierdziliśmy, że to bardziej wygląda jak jakiś ptak, który widać szpony i coś przytula się do ściany i łapie dziobem. No, dlatego trzeba to przechrzcić na jakiegoś ptaka. Może sokoła. Ale w ogóle cała ta trasa ma 3,5 kilometra i 3 godziny, na 3 godziny jest przewidziane spotkanie, zwiedzanie. Ale to chyba łącznie z podziwianiem. Ale jest pięknie, nie ma się co śpieszyć.
Chociaż chciałabym zdążyć do Polanicy, do tego, do huty szkła, do manufaktury szkła Barbara. Tam są takie fajne figurki, a ja się w nich zakochałam i chcę mieć jedną. Pan pcha skałę, ale nie dał rady, bo tam podtrzymują takie patyki i on nie może tego sforsować. Ale to jest głowa cukru i na dole ma szerokości 3 metry, a u góry ma 14. Więc fenomenalne.
Chodźcie, zrobimy sobie zdjęcie z głową cukru.
W Czechach to bogactwo, nawet na skałach rosną drzewa. <laughs> Bardzo ładnie. Jesteśmy takimi mrówkami względem tych skał. Ta jaka duża sosenka wyrosła. Centralnie ze skały.
Sobie jak będzie postać widziałam.
Idzie sobie ptaszek i coś ma w buzi. To jest kos?
Ja na to się wydadzą,
Dobra, mamy gotycką bramę.
Nie, ale zamknięte to nie wiem.
Ogólnie to powstało w roku 1839.
Ta brama?
Jeszcze dobrze nie zdążyłam przejść przez tą bramę, a już tutaj czuć taki chłód i wilgoć. Dziura. Jakie szczeliny wąskie. Wąskie.
Pamiętam to. Będziemy przechodzić przez taką szczelinę. Za kulisami.
Rynek słoni. Tutaj bujna wyobraźnia to jest bardzo wskazana. <laughs> Ale widać trąby. O, misiu. Tu na rynku słoni mamy wilgotno i zimno. I tutaj rosną
Rzadki gatunek.
roślinki o rzadkich gatunkach. Owady też są rzadkie.
Zasięgu nie ma. Nie ma.
Całkiem inny kolor te mają. Piaskowce. Tu mamy zęba. A tam dalej mamy bramę.
W ogóle tutaj jest zaznaczone, jak wysoko była woda w powodzi, która była w 1844 roku. Zobaczcie sobie. Ja tu mam może ze 2 metry <laughs> i nie dosięgam do tej linii. A tutaj dalej mamy most Diabła. Jego wysokość to 21 metrów i jest drugi co do wysokości mostem z tej skały, z piaskowca. Ja tutaj opowiadam, a później dziewczyny będą kartkówkę pisać z tego, co ja mówię. <laughs> Wieża Elżbiety nosi podobną nazwę na część 91-metrowej wieży gotyckiej kościoła Świętej Elżbiety we Wrocławiu. Dobra, tutaj jest głowa lwicy i kompletnie nie widzieliśmy tego, gdzie... O co chodzi? Gdzie ta głowa lwicy? I pani tutaj po czesku dziecku tłumaczyła i podsłuchała. <laughs> Już wiemy, że to to. Tu jest mały wodospad. Zaraz pójdziemy do dużego wodospadu. Czyja głowa?
Jan.
1799.
Goethe! Goethe? Jak plac dworcowy w Zabrzu.
W 790 roku do Adrspachu przybył słynny niemiecki poeta Goethe, aby studiować przyrodę.
O, Goethe tutaj studiował przyrodę.
Byłam kiedyś tam. Ja nie pamiętam gdzie. O, mi się kojarzy. To nieważne.
Duży wodospad. Patrzcie, jak wyżłobiła woda już ta.
Tak, to nie jest wodospad.
Fajnie, super. Ale wąsko. Kiedy sośnie przeszkadza skała, aby dalej rosnąć, to se tak radzi. A ja. Natura jest niesamowita. Jakie małe kaczuszki, pipki małe. Ale się rozproszyły. O, tam wychodzą z tych krzaków.
Jezu, weź pilnuj takiego stada.
Jakie słodkie!
Matka nawet nie wie, ile ich ma na pewno.
Ale szybko, on tak jakby prawie po wodzie popylał tak szybko.
5, 6, 7, 8, 10.
10?
No, bo tam już 5 poszło.
Jakie słodziaczki! I tak się wdrapuje po schodkach.
Dobra, tam płynie sobie łódka. I ona sobie tu tak pływa. Tu jest pomost. Tu można wrzucić na paliwo dla kapitana. I tamtędy się wraca. Patrzcie, tak wyglądał kiedyś kamień w 1890. Dokładnie ten kamień, który jest teraz tak wyżłobiony. A po prostu on był dostępny, ludzie na niego wchodzili. No i tak to wygląda teraz. I pomyśl, nawet kamień nie jest wieczny. Dobra, teraz formacja skalna Kochankowie. Pani jest mniejsza i całuje go w czoło. A on jest większy i całuje ją chyba w piersi. Tak to wychodzi. Najwyższa formacja skalna.
To jest baba ta gruba, a ten szczupły to jest gość.
Ponad 80 metrów wysokości. Wielka panorama.
Weź sobie tam
Tam, gdzie jest flaga czeska, to są Kochankowie.
Ano.
To jest opisane nawet. Meduzy, harfa, gilotyna, Ostrów, Skalny Hrad, krokodyl, Karkonosz,
To tam trzeba było skręcić. Woda właśnie. Tu jest starosta.
starosta i starościna. Mysia dziura? Czyżby to?
Słoniem.
To? To?
Tam!
To? Mysia dziura. Tu?
Tak.
I my będziemy przechodzić przez mysią dziurę.
A ty normalnie tędy idziesz, tak? Tak.
O, ale szczelina fajna. Idziemy sobie taką szczeliną. Ciekawe, czy się tu ktoś kiedyś zaklinował, bo można by było się zaklinować. Ale musi być jakieś obejście, no bo jak? A spotkałyśmy wilka.
Dobra.
Miałyśmy to szczęście. Da się, da się. Koniec tej przygody w skalnym mieście. Tutaj można sobie kupić pamiątki od kapibary. <laughs> Jest kapibarka, jaka fajna! Jaki słodziak! No, kapibara w tym roku nad morzem rządzi. Ale widzę, że w górach też.
O, a teraz jest chyba sauna ta. Labubu, kojarzysz to?
To jest labubu?
Chyba tak. Labubu w tym roku.
Ja nawet nie wiem, co to jest.
Patrzcie, kapibara wychodzi z tego.
O matko, czeskie piwo.
Z marchewki. O kurde. Wyszła. Właśnie tu z powrotem. Pokemony jeszcze są jakieś, ale jakieś dziwne. A my na warsztatach w manufakturze Barbara szkła, huta szkła. Halincia robi. Frezarką.